Ho, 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 widzowie. Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy mieć odcinek bardzo specyficzny. Będziemy mieć trzy samochody, trzy Skyline R33 i w dodatku wszystkie trzy to będą Skyline Nismo 400R. Będziemy mieć ten model Pop Race, będziemy mieć ten model od Focal Horizon i będziemy mieć jeszcze jeden model niespodziankę. Zaczniemy może od najbardziej znanej marki, czyli Pop Race. Mamy tutaj czerwonego Nissana R33 Nismo 400R. Jedyne co mamy tutaj licencjonowanego to, że jest to X-Car Toys. Nie mamy licencji od Nissana. Mamy tylko potwierdzone, że to jest oryginalny Pop Race. No i oczywiście to tak nie przeszkadza, chociaż wiem, że są osoby, które z tym będą miały problem. I potrafię to zrozumieć. A my przejdziemy do samego modelu. Bardzo dobry model. Włączymy doświetlenie. W kolorze czerwonym, chociaż przy włączonym świetle on się bardziej pomarańczowy wydaje. Mamy bardzo dobre detale z przodu, świetnie zrobione światła. Mamy świetnie zrobione detale chłodnicy i intercoolera. Mamy tutaj dwie kropeczki kierunkowskazów. Lusterka nieźle zrobione, bardzo fajne felki. W dodatku takie jak powinny być. Mamy też tarcze hamulcowe z zaciskami, chociaż tutaj ciężko będzie te zaciski zobaczyć. No i z tyłu co mamy? Z tyłu fajnie zrobioną rurę wydechową, świetnie zrobione światła, oklejone w czymś, co ma przypominać włókno węglowe. Skrzydełko spoilera. No i tutaj są jeszcze inne ciekawostki, bo zobaczcie, widzicie, da się otworzyć bagażnik i da się otworzyć maskę. W dodatku tutaj te szczegóły są naprawdę całkiem niezłe.
Pewne firmy z koncernu Mattel mogłyby się tutaj sporo nauczyć. No i mamy oczywiście metalowy spód. Opony są gumowe. Bardzo, bardzo ciekawy, nielicencyjny model Skyline'a. No a teraz co tutaj mamy? Focal Horizon. W Polsce ta firma raczej nie jest zbyt znana. Model nie jest licencjonowany, podobnie jak Pop Race. Ja bym się tutaj nie sugerował zbytnio nazwą Focal Horizon, ponieważ według mojej wiedzy to jest kolejna spółka, córka Time Micro, czyli takiej chińskiej firmy, która ma więcej wcieleń niż niejaki Grey. No pudełeczko, tak jak bardzo typowe chińskie pudełeczko. Sam model jest w bardzo fajnej akrylowej gablotce. Mamy jeszcze dodatkowo zabezpieczony od góry blistrem i nie jest to bez przyczyny. Może otworzę. Zobaczcie, nawet ten blister jest jeszcze takim papierem wyłożony, żeby nie ocierał. No i co mamy tutaj? Nismo GTR 400R, R33, limitowany, numer 40 z 999. Bierzcie to kompletnie z przymrużeniem oka, ponieważ to jest Time Micro i ten sam model w różnych malowaniach, w różnych wersjach jest produkowany przez mnóstwo tych firm spółek. Powiem Wam, że nawet sam Focal Horizon, dokładnie ten model będzie miał w przynajmniej dwóch wersjach z Fast and Furious, które są notabene bardzo, bardzo dobre. Naprawdę świetnie wykonane. Jeżeli chodzi o detale, no to mamy tutaj podobnie jak z Pop Race plastikowe światła, które tutaj wyglądają jeszcze lepiej. Może postawimy. O, zobaczcie. Widać, że Focal Horizon jest jednak, no są pewne różnice też w odlewie. Zobaczcie na masce, widzicie? Jest różnica pomiędzy tymi modelami. Z przodu też jest różnica. No Focal Horizon choćby tutaj ma imitację siateczki zrobione.
Koła według mnie Pop Race ma troszkę fajniej zrobione o tyle same felgi, że mamy jeszcze tutaj tą niebieską kalkomanię. Za to tu mamy znacznie lepiej widoczne zaciski. No i co tutaj jeszcze z boku widać? A tutaj mamy z boku, zobaczcie, przed drzwiami Focal Horizon mały kierunkowskaz, wyglądający sporo lepiej od tego, co mamy w Pop Race. Pop Race to jest, no widocznie rzuca się w oczy, że to jest po prostu maźnięte srebrną farbą. Tutaj to wygląda troszeczkę bardziej jak kierunkowskaz. No i tył. Tył jest zrobiony świetnie. Według mnie też lepiej niż Pop Race. A co tutaj mamy? Trzecie światło stopu, które w Pop Race nie jest widoczne. Ono chyba było tutaj namalowane. Zobaczcie, coś tam może jest, ale tego nie widać. Wydech, no, rura ma większą średnicę. Światła wyglądają odrobinę lepiej, ponieważ mamy pomarańczowy z czerwonym. Tutaj mamy po prostu jasno i ciemno-czerwone, a tak nie powinno być. No, ale to są kosmetyczne różnice. Mamy też lusterka. Lusterka tutaj mają od środka coś wklejonego, co ma imitować nam element odblaskowy. Pop Race nie ma niczego takiego. No i jeszcze tutaj maska nam się z tyłu, klapa bagażnika nie otworzy, ale maska się otwiera i mamy coś, co przebija Pop Race. Detale te są naprawdę świetnie zrobione i to jest kolejny powód, dlaczego ja uważam, że to jest kolejne wcielenie Time Micro, ponieważ oni robią właśnie coś takiego. No i kolejna jeszcze tutaj zaleta w porównaniu do Pop Race to minimalnie, ale no zauważalnie. Zobaczcie tutaj na ten zawiasik i zobaczcie na te zawiasy tutaj. Są bardziej fikuśne, cieńsze.
Mniej rzucają się w oczy, mimo że żółte też powinny być łatwo widoczne, ale zobaczcie, tutaj możemy naprawdę podziwiać detale, które chowają się pod maską. No i dobrze, no to mamy tutaj te dwa chińskie bezlicencyjne, no ale ja mówiłem, że będą trzy i że będzie niespodzianka. I będzie. Według mnie bardzo, bardzo fajna niespodzianka. Pozwólcie, że odstawię to trochę dalej, bo będziemy potrzebować więcej miejsca. Mamy tutaj takie wielkie pudło. Mamy Car Lover Diecast z taką sylwetką, a w środku już samo zapakowanie modelu będzie nam sugerowało, zobaczcie, nawet narożniki takie są, żeby trzymać. One są i od góry, i od dołu przy tej piance. Ja je tutaj wezmę teraz, złożę do kupy, wyjmę, tu mamy takie wieczko z pianki. No i w środku mamy coś takiego. Pudełeczko, mamy podpisane Kyosho Nismo 400R i tutaj mamy jeszcze, zwróćcie uwagę, mod. To będzie bardzo ważny detal. No i wyjmiemy sobie te pudełko w pudełku. A w środku będą jeszcze inne pudełka, troszeczkę tak jak w pewnych takich laleczkach. No i popatrzmy sobie. Mamy podpisane Kyosho Mini Car and Book i mamy jeszcze mod. Mamy numer 20, czyli wiemy, że tych było 20. Ten jest 20, więc było 19 jakichś innych. Mamy napisy po japońsku. Z tyłu mamy troszkę więcej informacji. Widzimy, że to będzie tak samo żółty jak Focal Horizon. Widzimy, że będzie jeszcze tutaj jakaś mini książeczka. A dokładnie to nawet tego książeczką bym nie nazwał. I mamy coś takiego. To jest mod system. Możemy zobaczyć, że tutaj mamy LED Base System, o, czyli coś z LEDami. I rzeczywiście to będzie związane z LEDami. No ale otwórzmy te pudełko i wyjmijmy kolejne pudełko.
No, wychodź pudełko. Tu mamy pudełko wyciągnięte. Muszę jeszcze wyjąć tą książeczkę, która książeczka nie jest bardziej takie ulotka, broszurka. O, dokładnie, broszurka będzie lepiej pasowało. Mamy podpisane Kyosho, fragment zdjęcia silnika. No i co my będziemy mieć w tej książeczce? Otworzymy. No to tutaj mamy pokazane, co było w ogóle w ramach tych książkowych wydań. Numer pierwszy to był Nissan GT-R z okazji 50. rocznicy Kyosho. Potem była Honda NSX i tak dalej, i tak dalej. No a co tutaj mamy? Tutaj mamy jakąś tam informację. Przy okazji, tutaj to nie jest przypadek, że jest czerwony. Jest ten czerwony też dostępny, też z taką podstawą. No i co tutaj teraz będziemy mieć? No tutaj mamy trochę zdjęć z detalami Nissana 400, Nismo 400R i więcej tekstu po japońsku. Tu mamy trochę historii Nismo, czyli sportowego działu Nissana. No i tutaj mamy jeszcze więcej informacji o produktach Nismo. No, mamy tutaj troszeczkę o wyjątkowych elementach wyróżniających Nismo od normalnych. Tutaj mamy jeszcze troszeczkę o nowoczesności. No, zobaczcie, mamy Nissan Fairlady Z Nismo z 2024, GTR R35. No i jeszcze więcej ciekawostek. A tutaj mamy coś, co już pokazuje, dlaczego ten model jest wyjątkowy.
Widzicie? Na tym zdjęciu nie wygląda to i tak ciekawie, jak będzie wyglądało w rzeczywistości. A jakieś inne pierdółki. No i mówiłem Wam, że mamy pudełko w pudełku. O, tutaj mamy pudełko z modelem w gablotce. Wewnątrz, jak otworzymy, mamy zapakowaną podstawkę MOTN, która jest kolejnym pudełkiem. No a jak? Myśmy mieli za mało pudełek. Ale przejdźmy do samego modelu. Przód, no nie mamy tablicy rejestracyjnej, co mi w ogóle nie przeszkadza. Mamy świetnie zrobione światła, ale to jeszcze zwrócimy na to uwagę. Mamy kierunkowskazy. Mamy kółka zrobione podobnie jak w Pop Race z niebieskim napisem na białym tle. Mamy oczywiście gumowe opony. Z tyłu mamy tablicę Nismo, mamy trzecie światło stop. Mamy kolejną wariację na temat włókna węglowego, chociaż tutaj, czy to jest włókno węglowe? No i jest jakaś tam struktura i według mnie ona chyba jest najbardziej prawidłowa, bo w skali 1 do 64 to by powinien być problem z zobaczeniem oczek. Maska się nie otwiera. Lusterka mają coś odblaskowego. No to teraz pora na część tą najciekawszą, czyli wyjmiemy sobie podstawkę. Ja Wam już wytłumaczę, co to MOTN jest. MOTN to jest taka podstawka działająca troszeczkę na zasadzie ładowarki indukcyjnej. Ustawiamy sobie samochód. On się da ustawić tylko w jednej pozycji, ponieważ tu jest wcięcie na tą podkładkę i śruby z trzpieniami mocującymi model, więc da się go ustawić tylko w jednym położeniu, nie da się go ustawić inaczej. No i teraz potrzebujemy jakieś źródło zasilania z USB-C. Wkładamy. Może wyłączę doświetlenie. To, o, widzicie? Z przodu mamy światła, ale nie tylko z przodu mamy światła. Z tyłu mamy też światła. I ten czerwony 400R, który Wam pokazywałem w broszurce, też ma Takie oświetlenie z tą podstawką. Można je oczywiście kupić oddzielnie bez, one wtedy będą po prostu tylko w tej gablotce, bez całej tej reszty pudełek w pudełkach w pudełkach. Ale moim zdaniem ten jest na tyle ciekawy, że warto go zdobyć. To ja jeszcze może ustawię obok kolejnego żółtego, żebyśmy mogli zobaczyć, jak wyglądają. No zobaczcie, tutaj te różnice z przodu są niewielkie. Przy Pop Race troszeczkę większa ta różnica jest. Tu mamy ciemne takie, na czarno zrobione, ale cała trójka modeli jest interesująca. I teraz jaka jest moja opinia, który warto byłoby kupić? Zależy, kto co lubi. Według mnie ta wersja budżetowa od Pop Race jest jak najbardziej chyba skazana. Pod względem tego, co otrzymujemy za to, co płacimy, no to nie ma powodów do narzekania, ponieważ tutaj dostajemy naprawdę bardzo dużo. Do tego mamy otwieraną z tyłu klapę bagażnika i z przodu maskę. Mamy naprawdę świetne detale. Gdybym miał powiedzieć, to znowu pewne firmy, <coughs> przepraszam, ale <coughs> nadal mam problemy z gardłem. Pewne firmy z koncernu Mattel mogłyby się tutaj sporo nauczyć. No oczywiście jest kwestia tego, że tutaj ktoś nie zapłacił za licencję. Focal Horizon, świetny model, ale tutaj cena już zaczyna się robić znacznie większa, sporo większa od Pop Race. Zresztą ja akurat tego kupiłem okazyjnie, więc narzekać nie powinienem. Owszem, pod względem detali jest lepszy od Pop Race, według mnie, mimo że ta maska z tyłu się nie otwiera. Jeżeli ktoś szuka samego modelu Nissana Nismo 400R R33 i gotowy jest zapłacić podobną cenę jak za Focal Horizon, no to prawdopodobnie poleciłbym same Kyosho bez podstawki. A jeżeli ktoś lubi takie ciekawostki, gadżety, no to można kupić sobie całą tą wersję pudełkowo-pudełkową i mieć światełko.
Światła. Ja postaram się jeszcze sprawdzić dokładnie, co jeszcze Kyosho robi z takim oświetleniem. Ktoś mi mówił, że Nissan R34 od Kyosho z taką opcją też istnieje. Zobaczę, może będzie istniało jeszcze coś więcej. Prawdopodobnie będę kupował bez podstawek tych MOTN, bo i tak nie będę dużo większej ilości <laughs> podłączał do USB. Ja tego kupiłem na AliExpress. Jest to najtańsza obecnie możliwość tego, co widziałem. Szczególnie jeżeli ktoś wie, jak na AliExpress kupować i korzysta z kuponów i przede wszystkim z monetek, ponieważ monetki tutaj powodują naprawdę spory spadek w cenie. Uda się zejść gdzieś tak koło 10 euro, co już jest warte uwagi, no bo to będzie mniej więcej 1/6 ceny. A którym z tych byłby waszym ulubionym? Który wam się najbardziej spodobał i czy w ogóle uważacie, że takie ciekawostki jak światło, no to jest coś wartego do montowania w samochodzikach 1.64, czy jest to po prostu sztuka dla sztuki? Ja dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, że zobaczyliście coś nowego, dowiedzieliście się o nowych firmach i nowych technologiach w modelikach 1.64. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego najlepszego i do zobaczenia niedługo. Cześć!